Dla nas to, to również jest ważny dzień, ponieważ Krajowa Spółka Cukrowa siedzibę posiada w Toruniu, czyli na Kujawach i Pomorzu. My również szukamy tych miejsc, gdzie możemy i pomóc, i zapromować dobrze swoje produkty. Siatkówka, siatkówka żeńska jest bardzo dobrze postrzegana przez kibiców, przez naszych rodaków. Jest to sport, który kojarzy się z wartościami rodzinnymi, z dobrą zabawą. Również są bardzo dobre wyniki osiągane i przez drużyny narodowe i, i, i wysoki poziom naszej siatkówki klubowej jest też zauważalny. W związku z tym wy, wybór padł właśnie na siatkówkę żeńską. Ja jestem kibicem żeńskiej siatkówki od wielu lat i z, z radością oglądam i zmagania ligowe, i naszą reprezentację.
Na pewno jesteśmy zadowoleni z tych dotychczasowych rozmów. Są w regionie zespoły, które mają no, dużych, potężnych sponsorów. Zawsze kluby z regionu odnosiły sukcesy wtedy, kiedy opierały się na przynajmniej dwóch nogach, czyli na dużym sponsorze, pomocy z miasta i na mniejszych sponsorach, na takiej trzeciej nodze, i myślę, że my do tego dążymy i w tej chwili no, po, po, po podpisaniu tego listu jest taka szansa.